Czołem jest po prostu taka akcja, że byliśmy w Tesco. Jedziemy 1.9 TDI, więc możemy nabrać.
Moim czy twoim?
Wszystko jedno. <laughs>
Kazaliście nam w sumie. To nie był nasz wybór do końca, ale było tak, no weźcie, pojedźcie do tego Tesco.
Ale cieszymy się. Cieszymy się, żeście nam kazali, bo przeżyliśmy przygodę życia. <laughs>
No. Ten oto pan kierowca, który kurwa jest zajebistym kierowcą.
Który jestem zawsze kierowcą.
Potrafi, słuchajcie, tak zajebiście jeździć, że człowiek kurwa elegancko sobie pije piwo, ładnie szklance i w ogóle jest spoko, po czym kurwa wyprzedza typa na zielonym i kurwa ja wyglądam o tak, jak kurwa pojeb, to jest wszystko mokre, widzicie, o to jest mokre, o to jest mokre, tu moje gacie są mokre.
W dupie tam. W dupie był. No nie jak pojeb, tylko się zlałeś. Zlałeś. Trzecie piwko pije, trzecie piwko pije sąsiad. 10 minut na ciebie czekałem w korku.
Jak można być takim kurwa kierowcą, chamem i bydlakiem, co wjeżdża inny.
Naprawdę. Jedni skaczą.
No może nie żyć, ale co najmniej tygodnia.
No, ale tygodnia, tak.
Przygoda tygodnia na pewno.
Przygoda tego tygodnia.
No bo w sumie nigdzie nie wychodziliśmy. Nie, no sorry, to nie mogła być moja przygoda tygodnia, bo byłem wczoraj na koncercie. Obie pół dupy się pocą.
No ale to już, to nie był ten tydzień, no. No dobra, no.
To była przygoda tygodnia do czwartku.
Kurwa, był wczoraj na koncercie i nie powiem wam, co opowiadał z tego koncertu. Tesco przebiło.
Przygoda tygodnia do czwartku była.
No, dobra.
Czyli przygoda pół tygodnia. Bo wy prosiliście nas o to, pojedźcie do Tesco, zobaczcie, jakie tam są w ogóle piwa, co można kupić, co można polecić.
Co można wypić, że jesteś początkującym takim piwoszem, który chce spróbować czegoś tam innego, lepszego i pójść do normalnego sklepu, nie to tam do sklepu jakiegoś piwnego, tylko do normalnego sklepu i co można wypić, nie?
Tak.
Więc mówię, kurde, poświęćmy się, zróbmy dobrze ludziom, zróbmy dobrze naszym rodzinom, przy okazji zróbmy zakupy i pojechaliśmy do Tesco. A co? Liczymy, że coś kupimy.
Ja muszę ciuchy zmienić. A w ogóle historyjka, mogę?
No, pewnie.
Moja żona jak urodziła pierwsze nasze wspólne dziecko, to szwagier u mnie zamieszkał na 10 dni, bo jakoś tak długo nie mogli wyjść ze szpitala. No i siedzieliśmy któregoś wieczoru już tacy trochę, wiecie, tak jest. No a tu nagle, słuchajcie, reklama się włącza w Tesco.
Ten teges.
Skrzydełka.
Otworzyłem lagera, bo sucho w ustach. Lager wychodzi z butelki i w typowe lagerowe szkło go leje.
No, coś wychodzi tam.
Mów dalej.
No i słuchajcie, wsiedliśmy w autobusik, tam jeszcze kupiliśmy sobie butelkę coli, dolaliśmy trochę whisky, żeby w autobusie można było się nawadniać. No i zajeżdżamy, słuchajcie, podróż w jedną stronę i w drugą tak samo, zajęła nam 1,5 godziny. Autobusem przez Lublin. Miejskim, zwykłym. Zajęła nam 1,5 godziny.
Kapsel zajebisty.
No, kapsel jest ładny.
Ładny. No.
No.
No i dojechaliśmy na miejsce, okazało się, że wszystkie skrzydełka z promocji wyszły.
No.
Więc wracając, zajechaliśmy do KFC i tyle było imprez. Ale trochę
Ogólnie mieliśmy zamiar, żeby stanąć przy półce i zrobić degustację.
też.
Ale po pierwsze nie chciało nam się wieść szkieł, bo mamy ich mało.
Po drugie, ochrona zaczęła się kręcić.
Szkieł mamy coraz mniej w ogóle. Chcieliśmy powiedzieć, że mamy coraz mniej szkieł w piwnicy.
Tak, do wszystkich browarów, które nas oglądają, szkieł jest coraz mniej. Weźcie to pod uwagę.
Szukaliśmy szkieł degustacyjnych w Tesco. No, trochę nam się powiodło, ale mimo wszystko akcja z browarami i szkłami jest ciągle aktualna.
Ale w Tesco coś znaleźć można.
No można, można, no.
Nie jest źle. Szkła degustacyjne na każdą okazję. Zobacz. <gasps> Jakie zajebiste szkło degustacyjne.
Jakbyśmy sobie polewali od takich.
No i stanęliśmy przed tą półką, a tam się okazało, że w sumie tak dużo nie ma, jak myślałem.
No, naprawdę.
Bo była, no tam możecie sobie zobaczyć, zresztą zaraz tam wrzucimy, co tam jest. Słuchajcie, no na takiej alejce jest ciężko się jest prażubr. Mamy wszystko, czego nam tylko może być potrzeba.
Karni.
Co to jest? Dla sztywnych.
O to człowieku to można spędzić, zobacz. Dla sztywnych.
Dla szwagra.
Dla szwagra jest powodzenia.
Rad.
Ustaliliśmy, że rok temu w Tesco było więcej piw, nie?
Tak, to na pewno, bo w ogóle była taka lodóweczka, taka na wejściu.
Była taka i cała taka półka gdzieś od razu na wejściu też była, że o!
No, no. Może nie żrę. Może nie żrę kraft w Tesco. W każdym razie doszliśmy do wniosku, że jeszcze lepszy pomysł mamy i weźmiemy Tesco Finest, które ma strasznie słabe oceny.
Chyba, no.
I spróbujemy, czy ono jest dobre, bo stylowo to kurde są sztosy. <laughs> Oprócz lagera, no to mamy tak. Tu staucik, spoko, zapowiada się nieźle. Tu ale, no to kto dobrego ale'a nie chce wypić? Tu porter, no wprawdzie angielski, ale porter.
Tu porter, tu porter, tu porter.
Tu porters. No i IPA na końcu, nie? No to kurde, no to weź nie wypij. No.
Ale prawda jest taka, że ktoś tak naprawdę promuje, nie?
No.
Promuje piwo.
No Raquel. No i tak.
Opakowanie jest tak piękne, że ja to, jeżeli...
No. 50 zł najbiedniej. 50 zł. No a lagerek, słuchajcie, w szkło takie, bo w lagerze, jak wiecie, ma być profil czysty, więc żeby ładnie się uwydatniło.
Musi być, musi być.
Ej, mi się zdaje, czy ono jest mocno chmielone. Nie jest to zły lager.
Ale według mnie to tak, nie jest to zły lager, dokładnie.
No.
Nie jest tak, że czasami wali słodem ten, że w ogóle bleh, nie? To jak miałbym walić kolejnego Henka, czy kolejnego i myśleć, że jestem w ogóle premium, bo piję sobie Henka, to wziąłbym sobie na ognisko, czy na gdzie to się kupuje Henki, wziąłbym sobie o takie piwo i bym wszystkim w ogóle zamiótł system.
No. Tak. No to lecimy z ale'em. A weź się odsuń, bo będę robił tak.
A w ogóle w międzyczasie będę wam opowiadał, umówiliśmy się, że jedziemy z piwnicy, nie? Bo w piwnicy mamy samochody i tak dalej, i tak dalej. Znaczy w sumie on ma.
Kto mi bronił, nie? Lecimy sobie z piwnicy, spóźniłem się 10 minut. Siedzi tu, na zydlu siedzi.
Kurwa, 10, 45, stary.
No i przestań. Siedzi tu na zydlu.
Jeszcze tylko przerwę.
Hardbride'a wypiłem.
To też ucieka.
Perłę wypiłem. Trzy piwa. Już był po trzech piwkach w tym Hardbride'zie.
Nie.
I w ogóle, i mówi,
Byłem po Hardbride'zie, perły nie tykałem.
jedziesz? A ja znam go nie od wczoraj, no nie odczytałem.
Nie mówię jedziesz, tylko prowadzisz. I wysłałem ci SMS-a, zanim żeś chlusnął, bo przecież jak się kurwa tobie nie powie, żebyś nie pił, to będziesz kurwa chlorował, więc musiałem cię poinformować.
No właśnie, przyganiał kocioł garnkowi.
No.
A ja mówię, nie będę pił, bo ten chlor na 100% już tu siedzi i wali gaz, przyszedł o 18. Umówieni byliśmy na 20, przyszedł o 18 i wali gaz, żeby tylko nie jechać.
A ja wsiadam do jego TDI-ka i mówię:
Wieś mnie, konisiu, wieś, wieś mnie przez wieś.
wieź mnie dziwko.
No, pojeździliśmy TDI-kiem. Pozdro dla pana z golfa tam ze światą. Ty go pozdrawiasz najbardziej chyba, nie?
To było chyba Volvo.
Nie, moim zdaniem tam z golfikiem żeśmy atakowali. No ale okej. Nie patrzyłem w lusterka, nie mam lusterek. Poblewam.
Dobra, ale w sumie na tym zajebistą koszuleczkę sobie kupiłem. Już ubrałem koszulkę, idę sobie kupić i się przebrać i będę mógł iść do ludzi.
Nie, i w ogóle słuchajcie, mówi tak, muszę sobie kupić koszulkę w Tesco. Ja mówię, kup sobie, kurwa, co cię. I wybraliśmy fajną, elegancko, strzeliśmy sobie focie, sweet focie z tą koszulką elegancką, mówi, pójdę się przebierę. Pójdę się przebierę. Zaraz wracam za minutkę. Sobie myślę, no ile się można przebierać, nie? Moje dziecko się przebiera z pieluchy, kurwa, w minutę. Ale poszedł, nie ma go. Przymierzyłem wszystkie kroje z linii FNF. Wszystko przymierzyłem, wszystko. Mówię, nawet zacząłem się uśmiechać do pań. I zacząłem szukać fanów. Nowych, ulotki zacząłem rozdawać.
Znaleźliśmy jednego.
Subujmy, subujmy, znaleźliśmy tam fana w Tesco. Nie ma typa, nie ma typa, ja nie wiem. Weź z jełopem na miasto, gdzieś się zgubił, w klopie się zgubił. To wstyd, to wstyd jest z nim chodzić. Ja w ogóle okazało się, że wypierdolił wszystkie kible w Tesco.
Nie wszystkie kible, tylko poszedłem się przebrać i w jednym męskim była sprzątaczka. Mówię, no to idę do drugiego w takim razie, no to nie będę przy babie się przebierał. No i wchodzę, no i wiecie, w tej kabinie, no spoko, czysto, ale napchane tych papierów, co ona czyściła tam, suszyła, wiecie. No ale jak się już przebrałem, miałem wychodzić, to mówię, a siku mi się jeszcze chce.
Wysikuję się jeszcze kapkę dla pewności, żeby nie mieć wątpliwości.
No i wróciłem na te papiery.
Ty jesteś jak ten, ty jesteś jak ten, jak się ten łysy nazywał z Nie lubię poniedziałków? Druga część misia.
Co? Nie lubię poniedziałków, to nie jest druga część misia.
No nie, no strzelam sobie. Ten, co wypierdolił Pałac Kultury w kosmos.
O czym ty mówisz?
Dobra, nieważne, to ty jesteś taki sam. I się zaczęło.
No i siknąłem i spuściłem wodę, a tam woda, więc zacząłem. No i mówię, dobra, pani sprzątaczka jest w okolicy, to zaraz ogarnie temat.
I uciekłem szybko.
Stoję sobie na alejce FNF, przymierzam kolejne koszulki, robię sobie sweet focie, a tam nagle ewakuacja całego Tesco. Sobie myślę, kurwa, co się dzieje?
Bomba gazowa w kiblu!
<laughs>
Nie, tylko jedyneczka była.
Summa summarum wolałbym lagera. Jak miałbym pójść kupić sobie 10 piw na mszę, <laughs> miałem powiedzieć na mszę, na grilla, to wolałbym kupić 10 tych lagerów. Niż 10 tych ale, nie?
No, chyba tak. Jest chyba nawet bardziej chmielony. No i ten profil jakiś taki jest, trochę śmierdzi.
Taki nie? W ogóle tutaj jakoś tak dziwnie jest.
Śmierdzi kupą. Śmierdzi kupą.
No i chodziliśmy, chodziliśmy. Chcieliśmy w ogóle kupić silikon. Tutaj z wami etykietki kolejne, ale zgubiliśmy się w Tesco. Albo w Tesco nie ma silikonu. Tesco, odezwij się.
Słuchajcie, zgubiliśmy się w Tesco. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, ani gdzie jest silikon, co najważniejsze. Musimy go zdobyć.
Macie silikon w ofercie?
Właśnie.
Albo my jesteśmy na tyle niedojebani, że nie potrafiliśmy go znaleźć.
Porter nie ucieka. Ogłaszam.
Także mówimy wam, jak nie macie co robić, szukacie przygód i w ogóle, i w ogóle, to weźcie ziomka i pojedźcie do Tesco. Zawsze wyklaruje się coś ciekawego.
Pewka.
No ale ładnie, o to wygląda super.
No.
Ekstra. Ale piana w ogóle, nie?
No piana jest, słuchajcie.
Piana jest mega, mega.
Piana jest drobna jak zasiłek dla bezrobotnych. No i bardzo ładnie wygląda. Zresztą browar zakładowy.
Dark English Style Beer with Velvety Overtones of Coffee.
Browar zakładowy potwierdza.
Brewmaster.
Weaker, they are smaller, they are less intelligent, and they must earn less. That's all.
5,3 alkoholu. Ładnie przeczytałem, nie?
Dry porter bym powiedział.
Gdyby nie ten paskudny napis Tesco. Zajebisty kapsel, nie? To Tesco to jest takie trochę aż w ogóle nie pasuje. To takie kakałko jakieś.
Znaczy generalnie są lekkie ciemne nuty, ale no bardzo mi przypomina polskiego, znaczy dostępnego w Polsce Guinnessa.
Nie. Guinness jest lepszy.
Jest lepszy, tak, ale też, no właśnie, tak jak mówię, w stylu trochę dry stout, ale to no, nie ma aż tak palonych tych nut.
Mhm.
Trochę jednak. Ale zobaczymy, jaka jest różnica z tym. Ze stoutem samym w sobie.
Ale
Na pewno na plus nagazowanie, czyli fakt, że nie ucieka i
marynarz skończył imprezę.
kapitan. No i stout też jest chyba mało nagazowany, też nie ucieka.
Znaczy to jest takie, to jest namiastka stoutu, nie?
O, ten porter?
Stoutu. A, to jest porter.
Tak, to jest stout.
Naprawdę? To był porter?
No.
No to porter jest namiastką stoutu.
Uuu, jaka kawa jest, kurde, ale słuchajcie, taka jakby normalnie ktoś ekstrakt dodawał z jakiś napar z kawy albo jakiś wyciąg.
Wyciąg z fiuta. Wyciąg z fiuta.
Wyciąg z fiuta twoim zapachem.
Twoim zapachem.
Z fiuta.
Żarłem dzisiaj ciastko, które tak waliło espresso. Ja czegoś takiego w cieście nie widziałem. Moim zdaniem w ogóle ludzie, taki jakiś jak browary kraftowe, tak jakby zalewali w ogóle ciasto espresso, ale tak jebało espresso, że ja się bałem, że jak dam dziecku, to to dziecko mi nie zaśnie 3 dni.
No to super.
Strasznie w ogóle.
Trochę mój światopogląd zaczyna legać w gruzach, bo to całkiem nie najgorszy stout. To jest porter, tu masz stout.
No wiem.
Spróbuj sobie.
Ale ten porter jest dla mnie takim dry stoutem, nie?
No dokładnie, no. A tu już właśnie jest taki pełny stout.
Takim namiastką taką, ale słuchajcie, moje zdanie jest takie, że jak ktoś, no,
A jeszcze ci przerwę, bo co śmieszniejsze, porter ma 5,3, a stout 4,8 alkoholu.
czyli no,
A odwrotne jest odczucie.
tak?
To tu ci się wydaje w porterze, że on jest mniej alkoholowy, jest lżejszy w ogóle, mniej ekstraktu.
Jak ktoś ma się jarać, a są tacy ludzie, znam dużo takich ludzi i chwała im za to, ktoś się jara na przykład ciemnym kozelem. To też jakiś tam, nie? Ze Słowacji czy skądś. Jo, ale to fajne ciemne piwko, to dla mnie w ogóle o ten porter jest dużo lepszy od takiego kozela ciemnego.
Ja chyba nawet nie piłem.
No, gdzieś tam nie, no gdzieś tam jest wypite, wisi tu nawet na ścianie. No tak ono. Tak jak jasne, tylko ciemne. A tu wbrew pozorom naprawdę jest coś czuć, nie?
No.
Strasznie negatywne opinie te piwa zebrały, nie? Ale mam wrażenie, że to są takie opinie ludzi, którzy są birgikami, piją na co dzień bardzo fajne piwo z browarów rzemieślniczych, które też dodajmy to, kosztuje po 10 zł na przykład.
Jak na razie jest, kurde,
I nagle ci ludzie poszli do Tesco, zobaczyli styl porter, zobaczyli styl, nie lager, fajną etykietę, zobaczyli ale, coś tam, coś tam.
fajną etykietę zobaczyli. Nie zobaczyli dobrej ceny. <laughs>
Zobaczyli IPA i oni chcieli te piwa spoziomować, nie? Do tego samego i tak te piwa odbierają, że one bo ja piłem IPA, ja tam, nie wiem, tak, z browaru i on było taki, a to jakaś chujnia jest, nie?
Pewnie tak, tak. Wiecie, porównując do tego lagera do na przykład pierwszej pomocy z Pinto, no to wiadomo, że nie ma startu. Czy tego ale'a do jakiegokolwiek, no, zwłaszcza, że mamy w Polsce większość to amerykańskie ale. No ale kurde...
Ale na przykład do pierwszej pomocy zakładowego, tak?
Nie, no nie, nie, nie.
No to w ogóle to nie ma jakiegoś podejścia, nie?
Nie ma podejścia.
Oczywiście, nie? Porter, no to też porterów możemy różnych.
Znaczy, a angielskich mamy bardzo mało. Ale też trzeba wziąć pod uwagę.
Ale no są zupełnie inne, tak?
Ale znaczy tak.
No stouty to nawet nie mówimy, tak?
Tylko że generalnie, słuchajcie, właśnie o to chodzi. Jak na przykład nie ma, jak to się mówi na bezrybiu i rak ryba, ale no dobra, jak jesteście w Tesco, to i pewnie są przy okazji te crafty, które myśmy widzieli na półkach, pewnie będą lepsze. Ale z drugiej strony, jeżeli chcecie kasowo nie najgorzej na tym wyjść, to kurwa, to naprawdę nie są złe rzeczy.
To nie jest tak, że trzeba te piwa jebać tak naprawdę, nie?
No, stosunek ceny do jakości jest naprawdę uczciwy.
Odstawiamy na bok ideologię, że my kochamy crafty i tak w ogóle, prawie trafiłem. Kochamy crafty i tak w ogóle i w ogóle, bo to Mówimy tu co innego, nie?
No ale na razie, słuchajcie, ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
Idziemy IPA. Oczywiście.
Trochę przez was, bo wyście mówili o tym, że to są naprawdę chujowe piwa, że to jest tragedia, że to jest, nie da się pić i że wszystkie poszły w kanał.
A już w ogóle mówienie, że piwo mi poszło w kanał,
Leczenie kanałowe to się bardzo źle kojarzy. Właściwie od razu kojarzy się z bólem.
to mnie tak drażni.
No.
A już jak ktoś nam napisał pod filmem ze sztosami, że Raduga, ta Odyssey mu poszedł w kanał, nie da się wypić, poszło w kanał, no to dla mnie ktoś taki jest w ogóle, sorry, już kup sobie żyletki, się potnij.
Nie da się wypić.
You're my best friend, part of me.
Bo masz problemy życiowe.
Who am I to say?
Człowieku. Bo żeby wylewać piwo w kanał, takie, które nie jest złe, nie jest śmierdzące tam nie, i tak dalej, no to...
Nie, to jest w ogóle... Ach, dobra, nie ma co gadać.
A najczęściej wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy, nie oszukujmy się, 5, 6, 7 lat temu, ja na przykład 3-4 lata temu, to napierdalałem 6 harnasi przy meczu i byłem zadowolony i było wszystko świetnie i to piwo mnie bawiło i było całkiem dobrze, nie?
No, właśnie to jest <laughs> najgorszy problem, że ci, którzy zaczynają pić kraft, już tak bardzo, bardzo pić, przestają się cieszyć piwem.
A teraz kurwa... Dokładnie, przestałem się cieszyć piwem, to śmieszne jest, nie?
W ogóle tak, barwa ładna, te kartony.
Ładnie, no.
Barwa jest ładna. Zaraz wam jeszcze poświecę żarówką.
<laughs> Nie, nie. Albo świeć.
Poświecę. Przewincie sobie o 10 sekund.
Świeć żarówką.
To jest piwo, to jest żarówka.
Chyba czuję się jak na rentgenie.
Widzicie, jakie zajebiste jest, co nie?
Nie, właśnie nie widzą.
Widzą tam, nie pierdol tam.
A to wiesz, nie widzą, nie widzą. Sorry za niego.
Czekaj, bo tu nie mogę...
Prowadził się. Kurna, człowiek sobie myślał, zamieszkam sobie elegancko, będzie miło, grzecznie. A tu nagle idzie, <laughs> zalał mi sufit.
Zalałem mu sufit.
No, zalał mi sufit.
Nie ja, tylko ten, co robił.
Świnka.
Weź popraw te kartki, bo mnie to drażni.
Poprawię później. Co w tym IPA-u, bo kręcisz, kręcisz, tu kręcisz, a mów co w tym IPA-u.
No w aromacie wiele nie ma. Może jakieś kwiatki.
Wyczyta wszystko.
Nachmielone mocno, srogo. No i też jest chmielone mocno. Ale
5,8 alkoholu.
znaczy angielski IPA to tak, to podchodzi. A nikt tu amerykańskim nie napisał, więc
Ale słuchaj, jakbyś miał to powąchać.
Hey, Terry, smell my finger. Oh, what the hell is that? <laughs> My ass.
Fajnie pachnie.
nie, źle nie pachnie, nie ma jakichś tam wad wyraźnych czy czegoś.
Oczywiście, że tak.
Nie ma też Ameryki, ale to tego się chyba każdy spodziewa, może dlatego też odbiór jest tego, a nie... Znaczy, nie zdziwię się, gdyby było tak, że 80% osób, które mówi o tym, że te piwa są dobre, poszło do Tesco, wzięło IPA, bo jest najbardziej lubiane, oczekiwało amerykańskiego IPA Nie dostało go i poczuło się zawiedziony.
Szczerze? Bardziej mi smakuje niż żapa. Żapa, która jest często takim...
No żapa wali słodem mocno.
Dokładnie, a są takie warki, co w ogóle są takie puste wręcz, nie?
A w ogóle słuchajcie, jeszcze wam powiem, na jednym z tych filmów, które widzieliście odnośnie piw z Tesco i tam jest piwo z Cieszyna. Dobra, słuchajcie, dla kogoś, kto w ogóle pierwszy raz na pewno takie piwo. To tak samo, no i klasyka wiadomo. Dalej mamy Hedgehog, czyli tak naprawdę Kraftwerk robiący, browar kontraktowy robiący jeszcze kontrakty jeszcze poniżej. I sam Kraftwerk już we własnej odsłonie.
No robi, o. A, no właśnie.
Time Out i to jest Pils. Jeszcze niżej mamy Tesco Finest, IPA, jakiś Ale.
Ale jakie to ma ładne te butelki.
No i wrężel się, słuchajcie, znalazł. Bardzo dobra informacja. Zalałem się wrężelem po drodze, więc chętnie sobie kupię i dopiję.
I wylej sobie kolejnego, albo na mnie.
I coś, za co mogę zostać bardzo pokarcony przez tych, którzy nie lubią Cieszyna, to bardzo dobre piwo z koncernu, czyli to, nie to, tylko to. West Coast.
Mhm.
Mówiłem, że jest bardzo dobre i sobie je wziąłem zresztą.
No wziął.
I wypiłem.
I ja tylko jechałem z powrotem, mówię, kurwa, żeby się nie zalał, żeby mi nie zalał reszty samochodu.
I nie było bardzo dobre. To już nie było to piwo, które było jeszcze pół roku temu, bo właściwie zasmakowało jak żapa. Druga żapa. Może ciut bardziej chmielona. Ale o nie, nie, nie. Także cofam słowa swoje.
Pierwsza warka na pewno, a nie wiem, czy nie kilka pierwszych warek tego West Coasta, nie? Z Cieszyna były naprawdę w porządku. Smakowały mi. Jak na przykład chciałem sobie obejrzeć mecz i wypić 6 piw, powiedzmy. Czasami tak bywa, nie? To kupowałem sobie powiedzmy 3 piwa kraftowe i 3 West Coasty były takimi zapychaczami, nie? Zapychały ten i te West Coast naprawdę mi podchodziły. No. Chcieliśmy w ogóle nagrać w Tesco po tych wszystkich przygodach z tym zasiurańcem, co wysadził wszystkie kible. Chcieliśmy wam nagrać też, jak tego piwa w Tesco jest dużo i jest różnorodne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jest dużo fauny.
I wjechaliśmy tam, a tam kurwa, nie? 3 metry żubra, 3 metry Tatry.
No.
W ogóle na półkach, na...
Jak wiecie, jakby no Tesco zarabiało głównie na tym, że koncerny im płacą, że 3 metry zajmują półek.
Tak, dokładnie, bo w pewnym momencie wchodzicie na półkę, a tam jest taka jedna wielka żółta plama Tatry, nie?
Nie na towarach, tylko... Strasznie to wygląda, zwłaszcza, że...
A ludzie jak ćmy, nie? I do żółtego. I bach, przyklejeni.
No i niestety. No ale jeszcze słuchajcie, wiecie, jak bardzo lubimy food pairing, wy zresztą pewnie też, zwłaszcza po kilku piwkach, każdy lubi. To postanowiliśmy wymyśleć, jakie jest najlepsze danie do tychże piw naraz pitych.
No.
No bo wiadomo, do jednego piwa łatwo dobrać, ale dobrać do 5 różnych, albo przynajmniej trochę innych, nie tak łatwo. Ale pomyśleliśmy, doszliśmy do wniosku,
Pomyśleliśmy i zrobiliśmy.
że najlepsza jest sałatka z tuńczykiem, z kukurydzą, z ogórkiem kiszonym i co tu jeszcze mamy?
Nom, nom, nom.
I z ryżem.
I swear to God, it's the kind of shit you'd expect Tiger Woods to tee off with. Look at it. Rubber, rubber, rubber! When it's brown, it's cooked. When it's black, it's farts.
Stuck to the pan. Yeah.
That's what I got given at the fucking pub! Shit!
Ty mięsiłeś, więc mów.
I z ryżem. No i faktycznie jest tak, że jest najlepsza. Także...
Ale to teraz ją sparujemy.
Z czym?
A, to poza kamerą ją sparujemy. Ze wszystkimi. Już to nie musicie na to patrzeć.
Nie, bo to...
Szkoda w ogóle, żałosne.
Miska stara, trochę już podjadaliśmy.
Żałosne.
Żałosne trochę, ale...
Dobra.
Dobra.
Mogłeś tu napieprzyć więcej.
Mogłem dać majonezu.
Pieprzenie to jest to, co lubimy. Pieprzenie głupot, zwłaszcza.
No to co, żegnamy się z Państwem.
Chyba tak, no. Dziękujemy. W ogóle, sorry Tesco, żeśmy do was przyjechali i było jak było.
Ale pozdrawiamy tego naszego fana pana, którego żeśmy poznali na cytrynach.
No. Naprawdę.
Kurwa, ile cytryn. Cała reszta.
Chcieliśmy się w ogóle dowiedzieć, skąd się bierze tyle warzyw w zimie w naszym kraju. Mamy tu nawet specjalistę, ale boi się z nami rozmawiać. Niestety, no niestety.
W sumie ja mu się nie dziwię.
Więc ja będę robił za specjalistę. Wszystkie te warzywa rosną, rosną w ziemi.
W ziemi.
Tej ziemi.
No dobra, kończymy, idziemy na piwo.
Naprawdę spotkaliśmy fana elegancko na tropikalnych owocach. A tropiki to wiecie, to co my lubimy.
Znaczy, czy on był fanem, to ja nie wiem.
No był naszym fanem.
On nas rozpoznał.
Nie no, musiał być naszym fanem, no jak nas rozpoznał. Nie takim fanem, wiecie. My nie z tych, co tam szukamy takich fanów, co nam tam będą słali swoje majtki. Nie?
No ja wiem.
No, ja nie z tych.
Jakby jakieś czyste były, bym sobie wziął.
Ty, w ogóle mówi mi dzisiaj żona. Ty widziałeś swoje majtki? Wczoraj?
Chyba założyłeś czyste majtki.
To myślę, kurwa.
Poszła drzazga.
Stało się to. A tam dziura była, wiesz, jak to żona, nie?
O.
No dziura, o taka o dziura była. Wziąłem jak podkurzyła.
To są klima cool.
No, wziąłem jak podkurzyła. Ja oczywiście nie wiedziałem, że ta dziura tam jest, nie? Ale mówię, twardziela zgra i mówię tak.
Każdemu zdarza się zesrać. <laughs>
Nie, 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 nie. I mówię, ha, pewnie, że wiedziałem. Wczoraj cały dzień chodziłem z jajami na wierzchu.
All have our little secrets. Sometimes we do things we're not so proud of. Some for money, others to gain the athletic edge on the competition. Sometimes those secrets come back to haunt us. Do you know what I mean?
Yes, I do, Miss Mann. <laughs> Thanks for all your help. I have to go to class.
Anytime, dear.
I był koniec ranka, cichy dzień był do końca.
Chodziłem z jajem na wierzchu i ciągle się potykałem.
Dziękujemy.
<laughs> Bye.